Witam w dzisiejszym odcinku nóż typu włoskiego od Sayre Knifes. Nóż standardowo wzorowany na takim włoskim, jak ma włoska mafia. Okładziny z czegoś drewnopodobnego. Blokada, sposób otwierania, wystrzał. Jeszcze raz, żeby zademonstrować. Stal czterysta cztery, stainless steel, Italia. Ostrze ma tylko jedną krawędź tnącą. Tutaj po tej stronie by się wydawało, że może też coś jest, niestety nie ma. Więc jednostronna krawędź tnąca. Tutaj mamy, nie wiem, jakiś taki otwór do przewleczenia czy do czegoś. Nóż w całości się prezentuje tak. Sprawdźmy sobie długość. Długość ostrza to jest dziewięć centymetrów, całości dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery i pół centymetra, więc no, dość duży, spokojnie w rękę się mieści. Jeszcze trochę ostrza wystaje. Jednak do pracy jakiś się nie nadaje, do lasu czy do czegoś, ponieważ tutaj słychać te zgrzyty i tą pracę. Są luzy, ostrze lata, więc do lasu ten nóż nie będzie, zwłaszcza że ostrze również jest cienkie, jest wąskie, więc no nie nadaje się do jakichś większych, cięższych prac, bardziej to taki kolekcjonerski nożyk, albo do otwierania, nie wiem, jakichś paczek czy czegoś w domu, bo no, widać po konstrukcji nie za bardzo. Sposób zamykania ostrza. Trzeba po prostu wcisnąć jedno ze skrzydełek i całość się chowa. Blokujemy poprzez sunięcie tego pinu. Nóż bardziej gadżeciarski lub kolekcjonerski, a nie tak, żeby sobie popracować gdzieś nim. Jak już mówiłem, stal czterysta cztery, taka węglowa tradycyjna.
Poza tym, co można by było o nim powiedzieć jeszcze? No, koszt to tak do stu złotych się zmieści spokojnie, więc nóż bardziej z takiej niższej półki. I to właściwie, właściwie koniec historii, którą można o nim opowiedzieć. Nóż, jak już mówiłem, bardziej kolekcjonerski, jako taki włoski, mafijny nożyk, żeby po prostu mieć coś, co po prostu szybko wystrzeli, niż do pracy. I to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania kanału. No i cześć.